Wyobraźcie sobie najgorsze sytuacje, jakie możecie przeżyć, albo powiem więcej, nie powinniście ich przeżyć. W dzisiejszym odcinku przytoczę historię ludzi, którzy przeżyli takie sytuacje.
Ta kobieta w 1972 roku pracowała na pokładzie samolotu, który wybuchł i doprowadziło to do tego, że samolot się rozpadł na wysokości 10 tysięcy metrów, a Vanessa jako jedyna przeżyła, ponieważ spadł na nią wózek z przekąskami, który zaklinował ją w bardzo bezpiecznym miejscu. I to w połączeniu z tym, że wylądowała na śniegu, uratowało jej życie. Mroczne jest również to, że Vanessa w ogóle nie powinna znaleźć się w tym samolocie, ale znalazła się tam, ponieważ zamieniła się z koleżanką stanowiskiem. Następnie po długich rehabilitacjach wróciła do zdrowia, ale umarła w samotności. Ten facet w 2012 roku wyruszył na wyprawę wędkarską, jednak w jej trakcie pogoda się pogorszyła i mocny sztorm zmienił trasę jego statku i się zgubił, a wszystko to bez pożywienia i leków. Jego zaginięcie trwało 438 dni, jednak w nadziei na to, że natura wskaże mu drogę, znalazł sposoby na jedzenie surowych ryb, żółwi czy filtrowanie wody. I sprawiło to, że przeżył. Natomiast w 438 dniu kątem oka dostrzegł horyzont i tam dopłynął, po czym stracił przytomność i obudził się w szpitalu. Ten mężczyzna w ciągu życia został 7 razy porażony piorunem. Pierwszy raz zdarzyło się to w 1942 roku, w wyniku czego doznał lekkich obrażeń i stracił paznokieć. Blisko 30 lat później wydarzyło się to ponownie. Otóż siedząc w samochodzie, który powinien go ochronić przed uderzeniem pioruna, miał otwarte okno i piorun przez nie przeleciał i go uderzył. Jednak tym razem również przeżył i skończyło się na lekkich obrażeniach twarzy oraz utracie przytomności. Rok później, kiedy Roy był w domu, piorun uderzył w transformator energetyczny i się od niego odbił w stronę Roya, w wyniku czego doznał lekkich obrażeń ramienia. 2 lata później zdarzyło się mu to w pracy, w wyniku czego spaliły się mu włosy. Nabrał wtedy ogromnych środków ostrożności, ponieważ zaczął panicznie bać się o to, że ktoś chce mu zrobić krzywdę, a co za tym idzie, chce go zabić. Jednak nie uchroniło go to przed przeznaczeniem, ponieważ rok później, kiedy jechał samochodem, usłyszał grzmoty, które postanowił przeczekać na uboczu drogi. A kiedy pogoda się poprawiła i od dłuższego czasu nie było słychać grzmotów, wyszedł z samochodu i piorun go poraził w lewą część tułowia. W szóstym porażeniu 3 lata później dostał urazu stopy oraz lewego stawu skokowego. A w ostatnim porażeniu, które wydarzyło się rok później, doznał urazu brzucha oraz klatki piersiowej. Doprowadziło to do tego, że 6 lat później popełnił samobójstwo. W 2011 roku Michalina pokłóciła się z partnerem i została przez niego pochowana w prowizorycznym grobie, który znajdował się w lesie daleko od cywilizacji. Mimo głośnych krzyków nikt nie był w stanie jej usłyszeć. Dlatego Michalina wrzuciła wszystko na jedną tacę, żeby jej syn nie musiał wychowywać się bez matki i swoim pierścionkiem zaręczynowym wycięła dziurę w prowizorycznym grobie i następnie przez parę godzin, słabnąc i tracąc powietrze, przykopała ziemię nad nią i się uwolniła.